Witam Państwa serdecznie w serii Endgame Polska Gra. Dzisiaj nie kto inny jak Dominator, co z łaciny oznacza władca. Któż by nie lubił wspaniałego barbarzyńcę? Słuchajcie, są różne motywy, drzewka, rozwoje tej postaci. Ja pokażę Wam chyba najprostszego, najbardziej popularnego. Zapraszam.
Had the evil from my dreams followed me at my heels? He seemed to, to have demons of his own.
Postać i rozbudowane statystyki. Oczywiście znowu wracamy do szablonu, jeżeli mamy dobry ekwipunek, czyli Enigmę, Torcha, Annihilusa. Znowu w siłę nie klikamy nic, w zręczność nie klikamy nic, w energię absolutnie nic, no baba nie jest od tego. Wszystkie punkty lądują nam w żywotności, czyli dając nam życie. Wracając do innego tematu, jak rozbudowane statystyki, słuchajcie, rzućcie sobie okiem punkt po punkcie, jak to dokładnie wygląda. A creme de la creme w całym tym zamieszaniu i tym oczywiście brutalnym ataku to jest główna rzecz: siedemdziesiąt pięć procent do szansy na druzgocące uderzenie, dziewięćdziesiąt trzy procent do szansy na zabójcze uderzenie. No i na tym będziemy opierać naszą postać, gdyż, jak dobrze wiecie, barbarzyńca dominuje tutaj siłą fizyczną, brutalną, atakiem wręcz, czyli trąbą. Zapraszam dalej. Nasze umiejętności pozwalają nam naprawdę na wiele. Barbarzyńca oferuje tutaj pełen wachlarz do tego, aby przeżyć, aby zabić bardzo szybko i w okrzykach zawsze jest jeden punkcik, żeby był do dowodzenia. Maksujemy oczywiście rozkazy i ja jeszcze używam aury okrzyk bojowy, który zapewnia mi obrażenia przeciwnika minus czterdzieści, obrona wroga minus osiemdziesiąt. To się bardzo przydaje przeciwko silnym postaciom. Jeżeli chodzi o mistrzostwa bojowe, najskuteczniejszą bronią dla barbarzyńcy są oczywiście topory i to maksujemy. E, dajemy jeden punkcik wytrzymałość, aby dać też jeden punkcik zwiększoną szybkość. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie się przydaje tutaj szybsze bieganie. Reszta, żelazna skóra osiem punktów i popatrzcie, wrodzona odporność i pragnę tutaj zwrócić uwagę, ja tu mam dwadzieścia punktów, podnosi nam naturalny poziom odporności. To jest jedyna postać w grze, gdzie podnosimy naturalny poziom odporności.
Jeżeli chodzi o zdolności bojowe, no to oczywiście wszystko idzie tutaj do trąby powietrzną, nie ma żadnej synergii i ją maksujemy. To by było na tyle.
I've been searching for you, Marius. At last I find you. It wasn't my fault. It was the Wanderer.
Ekwipuneczek i skrytka. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę inaczej przy tej postaci zaczniemy sobie od skrytki, a potem przejdziemy na ekwipunek. No popatrzcie, co się tu dzieje. Zaczniemy sobie w ogóle od yy, Merca. Kiedyś Merca miałem i biegał z tą bronią. Ostatni oddech tutaj w kolosalnym ostrzu eteryczny, bardzo fajny, bardzo fajny. Ale potem się okazało, że Merc na dwa miecze jest najlepszy i tutaj znajdują się jeszcze dwa dodatkowe miecze, które bym sobie mógł zmienić w fazowym ostrzu. Myślę, że Błękitny Gniew oczywiście to bardzo dobrze znacie. A jeżeli chodzi o zamienny ekwipunek do naszego barbarzyńcy, to mam tutaj niefortunnie odmrożenie, tak, które powoduje pięć procent do obrażeń. Taki buścik, nie wiem dlaczego się tu znajdują te rękawiczki, ale często zmieniam na chwyt Drakuli, gdyż mamy tutaj nie dość, że wykradanie życia, to jeszcze po prostu dwadzieścia pięć procent szansy na otwarcie rany. Nie, oczywiście omijając tego, że możemy rzucić dziesięciopoziomowe zaklęcie wyssanie życia. No, nasz barbarzyńca walcząc wręcz naprawdę jest troszeczkę nieśmiertelnym typem. E, mamy tutaj super hełm, plus trzy do okrzyków, plus trzy do rozkazy, z wbitymi dwoma javelami siedem na piętnaście, co daje nam w sumie czternaście do szybkości odzyskiwania równowagi i trzydzieści do wszystkich odporności. Bardzo przydatna rzecz. No i zamienne amulety, które jakże mi się przydają, czyli cały set anioła, który daje nam po złączeniu bardzo, bardzo dużą skuteczność ataku, wtedy nie mamy problemu. W razie czego plus trzy do umiejętności okrzyk bojowy i siedemnaście do zręczności, zamienną obrączkę Bulkatosa, okrzyki tutaj, skillerki to są wszystkie do okrzyków z bardzo ładnym life'em ponad czterdzieści. No i zamienne topory, słuchajcie, można by było, kiedyś walczyło się na zupełnie innych toporach i na przykład mamy tutaj ostatnie życzenie bardzo fajne, mamy tutaj zagładę bardzo sympatyczną, mamy tutaj sympatyczną bestię, mamy tutaj, no oczywiście topór, na którym wszystko się bazowało w barbarzyńcy, teraz jest zupełnie inaczej, mamy tutaj fajny żal, wszystkie te topory są piętnaście D, czarny wypas, a topory, na których się okazało, że biega barbarzyńca, to jest ten i ten nie da się zamienić na nic innego, jest to ostatni oddech, bardzo fajny roll, to też są piętnaście D, no ale wiecie, jest bardzo trudno wyrolować max. I oczywiście creme de la creme, coś co przebudziło wszystko, jest to oczywiście śmierć. Śmierć powoduje coś takiego, że mamy tutaj Szansę na zabójcze uderzenie od poziomu postaci. No i praktycznie widzieliście, z gniewem Lorda mamy dziewięćdziesiąt trzy procent, czyli za każdym razem zadajemy podwójne obrażenia. No naprawdę on sieka nieprawdopodobnie. Mamy tutaj jeźdźcę rzezi, na prawym palcu obrączkę Bulkatosa, na lewym mamy kruczy lód, siatka arachidów, standardowo Enigmę piętnaście D siedemset siedemdziesiąt cztery do obrony, bardzo fajnie. Mamy tutaj perfę twarz Aratu, w którym mam wbity piętnaście na czterdzieści Javel. No i oczywiście stalowryje, które dają nam nieprawdopodobnego boosta do obrażeń, sześćdziesiąt procent i dziesięć procent szansy na druzgocące uderzenie do obrony i do siły P F. To jest naprawdę wypas rękawiczki po pasy. Nie musimy tu mieć szybkości ataku, gdyż trąba powietrzna bierze swoją szybkość właśnie z szybkości broni. W zamiennym hełmie mam tutaj twarz Aratu z bitym hamem, żeby nie móc mnie zamrozić, a wtedy mógłbym sobie zamontować tutaj właśnie ten set anioła, pierścionki plus amulet, no i reszta do okrzyków skillery. No i wiadomo, mamy tutaj ataki fizyczne, więc chcielibyśmy złamać odporności na ataki fizyczne. Pochodnia dwadzieścia na dwadzieścia, Achilus, Anihilus dwadzieścia na dwadzieścia, a resztę talików, no niestety nie, nie dochrapałem się jeszcze czterysta pięćdziesiąt jeden P S N-y, ale mam równie przyjemne, chciałem mieć tutaj bardzo, bardzo dużo życia, czyli mam dwadzieścia do life'a i sto siedemdziesiąt pięć, prawie wszystkie, no niektóre tam przy końcu to jest dziewiętnaście do life'a, sto siedemdziesiąt pięć i dwa zapasowe siedemnaście, sto siedemdziesiąt pięć i osiemnaście, sto siedemdziesiąt pięć. Myślę, że jest nieźle. A natomiast na W, na, tak jak rzucam okrzyki, no tutaj mam C T A, które mi boostuje bardzo ładnie, oczywiście nie wyświetla się więcej niż cztery, taki zrobili, nie powiem buff, tylko znerwili trochę te okrzyki u barbarzyńcy, a w drugiej ręce trzymam hoto, co daje mi naprawdę, jeżeli założę inny setup i to wam później pokażę, max okrzyki do barbarzyńcy. I to by było na tyle.
You know what I seek, Marius. What I saw then was not meant for mortal eyes.
Jeżeli zaś chodzi o najemnika, nasz Heremod oczywiście pochodzi z piątego aktu barbarzyńca, jest to jeden z najskuteczniejszych gości do zabijania. Oczywiście gościu, który może pochwycić dwa miecze w ręku i mamy tutaj szał bitewny, żelazną skórę i drwinę. Bardzo, bardzo skuteczny, nieprawdopodobnie. I mamy tutaj upgrade'owaną twarz Aratu z bitym hamem, poprawiona oczywiście obrona. Mamy tutaj harcika sympatycznego trzydzieści, no i w jednym ręku trzymamy żal piętnaście D, czterdzieści do szybkości ataku Obrażenia trzysta siedemdziesiąt cztery, a w drugim bardzo fajne ostatnie życzenie, fajny roll, siedemdziesiąt procent do szansy na druzgocące uderzenie. No niestety trochę nisko w obrażeniach, plus trzysta czterdzieści pięć, ale naprawdę się tym nie przejmujcie, gdyż po wyposażeniu zapewnia aurę moc na siedemnastym poziomie i jak widzicie jeszcze dużo może zrobić. Naprawdę Merc jest mega, mega, mega chyba najskuteczniejszy na tym właśnie ekwipunku i takiego Wam życzę. No i pięknie, przejdziemy sobie do zabicia pierwszych potworków, z czym pewnie barbarzyńca bardzo dobrze sobie poradzi, ale zobaczycie też, jak działa ten merc. Oczywiście standardowo to, co Wam wcześniej opowiadałem o tych itemkach, tak to zostawiłem. Patrzcie, jak fajnie, sympatycznie biega szybko. Czekajcie, tu oddalę, tu przybliżę. Zobaczymy jeszcze, jak to wyglądało kiedyś. O panie, wypas popachy i łyk. Endgame Polska gra, lecimy do szręka. Rzucimy sobie pierwsze standardowe Bu. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj e, oczywiście e, poziom dwudziesty trzeci. E, pyk, pyk, pyk. Tu mam oczywiście na dywinie. Bardzo lubię ten skok, który, popatrzcie, odrzuca innych. To jest mega, mega przydatne. Nie muszę się w ogóle teleportować i oczywiście pragnę powiedzieć, że barbarzyńca... O, kościowa różdżka, to może być coś. O, wielki talizman. Panie, czyżby coś się wysypało? Poszła. Patrzcie, jak ten merc leje. Dobrze, dobrze. No, uwielbiam ten skok. Praktycznie cały czas skaczę, jeżeli idę na potworki. I lecimy! Nie ma to tamto. Patrz, jak to wszystko pada. No coś pięknego i niedrogo. Runa E, ten... O, nic, nic, pane, nic. O, jeszcze tutaj będzie kasa. O, tutaj chcecie? Proszę bardzo, łup, łup, łup. Jeden młynek jest po bajce. Coś pięknego i niedrogo. Jest naprawdę śmiertelnie skuteczny. Musicie zwrócić uwagę, że e, przy Bu i takich standardowych on już ma prawie siedem tysięcy life'a. To jest naprawdę, naprawdę dużo. E, zadajemy do pięciu i pół tysiąca średnio tych obrażeń na maksie i pamiętajcie, że to wchodzi podwójnie z każdego uderzenia. No to jest po prostu mrok. E, lećmy tutaj jakąś identyfikację. Zobaczymy, może się nam coś poszczęściło na nagrywce. Ale wątpię. Co my tu mamy? Kościaną różdżkę. Syf, ale jest trzydzieści pięć tysięcy. Syf. E, tu mamy buławę. O Jezus Maria. A tu? Oj. No nie pykło, ale zapraszam na P V P.
You have just ensured the doom of this world. Let the way to hell be open. The sky shall rain fire, and the seas will become as blood. And all creation shall tremble before the burning standards of hell. Arise, Diablo, Lord of Terror.
No i mamy już P V P, a baba jest naprawdę bardzo, bardzo skuteczny. Słuchajcie, w zależności od tego, z kim będziemy się duelować, pamiętajmy o tym, że mamy tutaj jad z paska, mamy tutaj oczywiście teleporcik, wymieniamy to oczywiście za skok. Jeżeli będziemy bili się z jakąś postacią typu inny barbarzyńca lub nie daj Boże smiter, który ma nieprawdopodobnie dużo armoru, no to tutaj ten okrzyk bojowy będzie królewski. To wszystko zamieniamy. Pamiętajmy wtedy sobie, żeby siatkę arachidów wymienić sobie na przykład na sznur Verdungo. To jest bardzo, bardzo wskazane. Takie tutaj zamiany stosujemy. No i jeżeli będziemy się bili przeciwko smite'owi, no to oczywiście tutaj skrzydła anioła. Cały ten set musi zostać włożony. Hełm musi zostać wymieniony, żeby nas nie zamrożono, nie spowolniono na twarz area z wbitym hamem, także naprawdę jest dużo, dużo opcji. No a w takim standardowym ekwipunku wychodzimy sobie oczywiście na zewnątrz. I zobaczcie, teraz on ma siedem tysięcy pięćset dwadzieścia osiem. I tak to właśnie wygląda. siedem tysięcy dziewięćset trzydzieści cztery life'a. Jeżeli chodzi o nasze obrażenia, popatrzcie, to jest prawie siedem tysięcy. No jest naprawdę kosmos. Resy, też tym się nie przejmujcie, to można dalej sobie podbić. No i co? No i bierzemy, skaczemy, tak naprawdę cały czas używamy teleportu, ale możemy jeszcze tutaj zatruć naszą broń i to też nie zapominajmy o tym z przedmiotu. I no co? No teleportujemy się do przeciwnika i młyneczek. Młyneczek, bez wątpienia, a mamy tutaj już grubo, grubo więcej. No i zawsze te podwójne, podwójne obrażenia nam wchodzą. Zero tak naprawdę taktyki. Bierzemy, robimy tele, byleby tylko złapać postać, no i na młyneczku to przelecieć. Nic bardziej prostego, nie operujemy absolutnie nic więcej. Jeżeli tylko chcemy, ktoś do nas podlatuje, rzucamy to bu, obniżamy mu obronę przeciwnika, e, obrażenia, przepraszam, i obronę przeciwnika, no i katujemy na młynku. I cześć pieśni, słuchajcie, no. Tak wygląda nasz barbarzyńca, jeżeli chodzi na duele. Także życzę wam, żebyście sobie złożyli taką bestię, a was zapraszam na ostatni e, część tego programu, czyli pójdziemy sobie na Bala i to będzie też interesujące. Zapraszam.
Destruction. Hatred. Terror.
Zanim zadamy śmierć wszystkiemu i wszystkim, pokażę wam, do czego ja też swojego barbarzyńcę zrobiłem i to oczywiście rozbija się też o ekwipunek. Zakładamy sobie hełm do bu, czyli lepiej być nie może. Zakładamy sobie e, dwa bulkatosy, zakładamy sobie amulet do okrzyków, rękawiczki, żebyśmy mogli oczywiście wszystko chwycić i biegać. Tak wszystko jest. Tak niestety już tutaj bez butów. Same skillerki i słuchajcie, to jest max bu, jaki jest możliwy. No kto nie lubi, kiedy barbarzyńca schodzi na tego W P K? Patrzcie, co robi Merc. Kiedy schodzi na tego W P K i rzuca nam Bu, a nasze Bu jest takie, zwróćcie uwagę na live, jaki będzie? osiem tysięcy trzysta dwadzieścia dwa. Słuchajcie, to jest max Bu, jakie istnieje, więcej nie ma. Słuchajcie, i z takim life'em naprawdę można skakać. A teraz już wracamy do normalnego ekwipunku i zabijemy Bala. Ach, jeszcze tylko szybciutkie pokazanie, tego nie pokazałem wcześniej. Zakładamy sobie tutaj secik anioła, tak jak mówiłem, popatrzcie, jaki jest boost do skuteczności ataku i mamy na barbarzyńcy siedemnaście tysięcy dwieście czterdzieści pięć, co naprawdę pozwala przeciąć każdego i zadać im obrażenia. No teraz wracamy do standardu. A oto jest i powrót, standardowy miś, śmierć wszystkiemu i wszystkim. I jeszcze raz tutaj to jest właśnie standardcik, na którym ja biegam cały czas i jest mi bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo, bardzo beztrosko. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Jeszcze raz tutaj rzucimy jakieś małe bu, przełączymy sobie na ten i pobiegniemy. Zobaczymy, jak to jest z bieganiem. Wiadomo, jeżeli będziemy robili tele, no to barbarzyńca będzie tutaj zżerany przez manę. O, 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 o. No i patrzcie, jak sobie wykrakał. Fajne jest to, że naprawdę te potworki no nam niewiele zrobią, a jeżeli nas nawet zaklinują, popatrzcie, to możemy spokojnie młynkiem wyjść cało z tej opresji. Złe, źle pobiegłem tak zwanie. Dobrze, dobrze, dobrze. Biega, biega, biega. Ciekawe, czy nam Merca zabiją. O, znowu ślepy zaułek. Chyba nam nie idzie. Nie możemy znaleźć właściwej trasy do domu. Patrzcie, same ślepe zaułki.
Już bez many. A, przeoramy ich. I jesteśmy w tronie zniszczenia. Dobrze. Lecimy, lecimy, lecimy. Naprawdę mega, mega sympatyczna postać. Tutaj lepiej ich wcześniej zabić. Oni mogą zostać wskrzeszeni. No i oczywiście nie zapomnijmy o nasz tutaj przełamaniu. Zobaczymy, jak tu będziemy chcieli. Najlepiej się tutaj ustawić. O właśnie, i standardowo przelatywać chłopaków wszerz i wzdłuż. No, zabiję? Jest, i padł. Czekajcie, tarża. Wiecie, może się trafić jakaś tarża taka z czterema dziurkami. Dawać do lesów. O, trochę mały ten, ale zobaczymy. To nigdy nie wiadomo. O, ale poleciałem na tej... No, musiałem zawinąć. Amulecik, to też zobaczymy. Czekajcie, identyfikacja. Ja bym chciał tutaj zobaczyć od razu na to. dwadzieścia do obrażeń. No, kosmosik, kosmosik. Nie, tak to wygląda. Bardzo fajnie. Nasz Merc oczywiście też nosi robotę. Kiedyś dawało mu się zupełnie inny hełm, można było dać mu Andariel, ale się okazało, że tutaj on boostuje przez to, że ma dwa do umiejętności zdolności bojowych, dwa do barbarzyńcy. Tutaj te jego umiejętności są bufowane. O, nasz Merc trochę chyba dostał, albo level mu się zmienił. Zaraz mu tu coś tam przyleczymy. No, jakiś taki żółty. Dzięki, dzięki. No i czekajcie. Tutaj im obniżymy obronę i zadawane obrażenia. Pamiętajcie, że to samo robi też Merc. Nie wiem, czy nie szybciej na nich by było na przykład jakby założył tę Drakulę. Bo otwarcie rany bardzo dobrze się kombi z taką truteczką. Kamienna skóra, te sprawy. No trochę trzeba tutaj pomielić. No bo barbarzyńca nie jest raczej typem globalnego uszkodzenia. O, teraz dostał do levelu. To weźmiemy i go tutaj podleczymy. Czekajcie, co tu można? A, może ten żółty pingo. O, tu będzie kasiurka. Może pierścionek? A niech się trafi coś. Przelecimy tu. Tu oczywiście standardowo następne B. To może długo trwać, słuchajcie.
O, tak będzie szybciej krojony. O, ho, ho. Na szczęście nasze topory mają takie wykradanie. No Merc tutaj naprawdę robi kolosalną robotę. I chyba tak naprawdę on go zabił. O, coś coś tutaj posypało. Krzyżowy. Będziemy do tego wracali. Zobaczymy. No powiem wam, myślałem, że będę dłużej go kroił. E, jest już ciemna noc. I zobaczymy, co tu się udało załyczyć. Kolec czarodzieja. Mhm. No, proszę. Szkoda, że nie daje więcej. No to już by była niezła podstawa. Śmieć, śmieć, śmieć. Kolec czarodzieja, czy ja chcę? Też go chyba sprzedam, bo krzyżowy łuk. Tu trzeba poprzesuwać. Będziemy kilka razy się teleportować. No ale cóż, czego się nie robi. Słuchajcie, trzeba wszystko zalizać, wszystko sprawdzić. Spe-, sprzedamy ten tutaj, nie jest nam potrzebny absolutnie do szczęścia. Mam już tyle rzeczy, że... Mhm, jakiś taki ignoruje obronę celu. Poszłem idź stąd. Interesuje mnie chyba jeszcze tylko e, heraldyczna tarcza. I nic więcej. Jeżeli ma oczywiście do szybszego bloku i dwie dziury, no to będzie wypas. Jeżeli nie, to będzie... No nie. No nie. No nie. To nie to. To nie to. Zobaczymy, czy musimy coś naprawić. Baba ma to fajne, że te miecze są niezniszczalne i naprawdę o, podczas całej bijatyki nie musimy się dużo naprawiać. Także tak to wygląda. Słuchajcie, dzisiejszym gościem w odcinku był nasz Dominator, czyli z łaciny władca. Przesympatyczna, przekochana postać. Tak to wygląda, wygląda pięknie. Słuchajcie, nie lajkujcie, nie subskrybujcie, po prostu sobie pooglądajcie for fun. E, piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach. Ja pozdrawiam, papa i miłego weekendu. Dziękuję.
Roam free throughout your world. They must be stopped at all costs.